Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj, słuchajcie, dwa czasowniki bardzo mylone. Chodzi o słowo cool, aspiracja, czyli wybuch, cool i długie u, oraz chill. Uwaga, przez y. Chill, nie chill. Chill. I teraz uwaga, problem polega na tym, że oba możemy tłumaczyć jako schłodzić na język polski. Cool jako czasownik może też znaczyć ostudzić, wystudzić, no i właśnie schłodzić. Natomiast chill będziemy tłumaczyć głównie jako schłodzić. No i teraz jaki jest problem? Oba, słuchajcie, rzeczywiście znaczą schłodzić, ale w zupełnie innym kontekście. Generalnie cool znaczy schłodzić, ale z jakiegoś upału lub gorąca, lub nie wiem, gotującej się jakiejś tam wody i tak dalej, jakiejś gotującej potrawy, czy na przykład wyciągamy ciasto z piekarnika i ktoś mówi: weź je, musimy to ciasto schłodzić przed podaniem. Natomiast chill znaczy schłodzić, ale nie z gorąca, tylko z temperatury pokojowej poprzez wsadzenie na przykład do lodówki. Czyli schładzamy na przykład do 3-4 stopni. No najlepszym przykładem na schłodzenie jest wino, tak? We need to chill this wine. Musimy schłodzić to wino. Czyli wkładam go do lodówki. Oczywiście no najczęściej to wiadomo będzie lodówka, ale to nie musi być lodówka, bo nie wiem, ktoś ma na przykład bardzo zimną piwnicę, czy na przykład na zewnątrz jest mróz i na chwilę wystawimy butelkę na zewnątrz. Bo pokażę Wam przykład w diki.pl, który jest błędnie w ogóle tłumaczony. Ok? Czyli cool, schładzamy, bo coś jest gorące, wrzące i tak dalej, do temperatury pokojowej. Natomiast chill z temperatury pokojowej do powiedzmy 3-4 stopni, praktycznie nawet do zera, byle nie zamrozić. Ok, to pokażę Wam teraz przykłady. I jesteśmy najpierw w Longmanie. Wymowa.
Chill.
Chill.
Ok, no i popatrzmy na pierwszy przykład tutaj. Spoon. No, spoon to jest łyżka, ale tu jest użyty jako czasownik, żeby coś przełożyć łyżką. No, Anglicy kochają używanie tych samych słów i jako rzeczownik, i jako czasownik. Kliknę.
Spoon the mixture into a bowl and chill for 2 hours. Spoon the mixture into a bowl and chill for 2 hours.
Tak, czyli spoon the mixture into a bowl and chill for 2 hours, tak? Czyli przełóż łyżką całą tą miksturę do miski, no i trzeba ją schłodzić przez 2 godziny, czyli po prostu do lodówki na 2 godziny.
The longer this salad chills, the better the flavour.
The longer this salad chills, the better the flavour.
Tak? The longer the salad chills, the better the flavor, tak? Czyli im dłużej, tym lepiej. Struktura im, tym, robiliśmy o tym lekcję, podlinkuję Wam. Czyli im dłużej ta sałatka się będzie chłodzić, tym lepszy smak. No i teraz mamy chill w Cambridge i piękny przykład. I've put the beer in the fridge to chill. Tak? Czyli present perfect. Wsadziłem piwo do lodówki. No i skoro present perfect, to to piwo teraz jest w lodówce. To jako aby, aby się schłodziło. Chill the wine before serving, tak? Czyli musimy schłodzić wino przed podaniem. Przed jest przyimkiem, podawać jest czasownikiem. Jeżeli czasownik pada po przyimku, musi mieć końcówkę ing. O tym mówiliśmy we filmiku o końcówce ing. Podlinkuję Wam. No i teraz cool. Jesteśmy w Longmanie. Pierwszy przykład.
The air conditioning doesn't seem to be cooling the room much.
Tak? Czyli klimatyzacja doesn't seem to be cooling the room much. Tak? Czyli wygląda na to, że ona nie schładza pokoju. Czyli coś nie gra, coś się dzieje, chyba nie do końca działa prawidłowo. No i teraz jest też bardzo fajny przykład z ciasteczkami.
Allow the biscuits to cool for 5 minutes.
No, czyli musimy pozwolić ciasteczkom, aby się schłodziły. No, my pewnie powiemy, że musisz schłodzić te ciastka przez 5 minut, czyli po prostu ktoś je na przykład wyciągnął z piekarnika, są gorące, no i muszą się schłodzić, czy też może powiemy ostudzić.
Allow the biscuits to cool for 5 minutes.
Czyli na 100% te ciastka po prostu są gorące. No i znowu cool, ale jesteśmy w Cambridge. Leave the cake to cool for an hour before cutting it. Zobaczcie, znowu czasownik po before i znowu ing. Tak, czyli zostaw ciasto, aby się schłodziło, ostudziło przez godzinę przed cięciem, zanim zaczniesz go ciąć. Ok, moi drodzy, i teraz jesteśmy w diki.pl. Pokażę Wam błędne użycie, błędne tłumaczenie i jeśli chodzi o chill, i jeśli chodzi o cool w tym słowniku. Także diki.pl, uwaga, ma swoje wady. Ten przykład jest dobry. The drink tastes best chilled. Tak? Czyli ten napój, czy też po prostu drink smakuje najlepiej, kiedy schłodzony, nie na nety tate. Natomiast popatrzcie na ten przykład. You should chill this meat. I teraz co to oznacza? Że ty musisz schłodzić to mięso. No generalnie to ma sens w języku angielskim, tak? Czyli po prostu ktoś chce, żebyś schłodził to mięso w lodówce, czy też w piwnicy, czyli do tych 3-4 stopni. Może akurat w przepisie będziemy jeść, nie wiem, mięso na zimno, okej. No ale zobaczcie, jak to przetłumaczyli.
Powinieneś przechowywać to mięso w lodówce. No słuchajcie, bez sensu, to tłumaczenie jest zupełnie nieprawidłowe. Tutaj nie jest w ogóle mowa o przechowywaniu, tylko po prostu o schłodzeniu tego mięsa w jakimś tam celu. Gdyby miało być przechowywać, to byłoby keep albo store. You should keep albo store this meat in your fridge, w twojej lodówce. Inna sprawa, no tak jak mówiłem, chill raczej wiążemy z lodówką, ale to nie musi być lodówka, bo tak jak mówiłem, może akurat na zewnątrz ktoś wystawi albo w chłodnej piwnicy. A tu też z góry założyli, że w lodówce. No i uwaga, zupełnie nietrafiony przykład na cool. Akurat z domem jest ok, znowu klimatyzacja, ale zobaczcie tutaj. The waiter cooled our wine, tak? Ktoś pomyśli sobie, no super przykład, kelner schłodził nasze wino. No ale to, co mówiliśmy, to oznacza, że to, tak jak te ciastka z piekarnika i tak dalej, że to wino było, nie wiem, wrzące, gorące. No nie wiem, no chyba, że ktoś grzańca robił. I to tak by oznaczało, że to wino było gorące, nie wiem, butelka i kelner go schłodził, bo byśmy się poparzyli, tak? To po prostu oznacza, że nie wiem, że moglibyśmy się poparzyć. Więc tu powinno być chilled. No i tłumaczenie, kelner schłodził nasze wino. No tak jak mówię, chyba że było wrzące, ale nie sądzę. No i teraz, moi drodzy, jakiś przykład od native speakerów. To, co wam mówiłem, chill, na ogół wiążemy z lodówką, ale nie musimy, więc śmiało można dołożyć lodówkę. Pani tutaj mówi, że coś trzeba przykryć i wsadzić do lodówki. Czyli cover this up, przykryj to, let it chill, czyli pozwól mu się schłodzić in the fridge, w lodówce. Posłuchajcie.
So cover this up, let it chill in the fridge for a good 10 to 20 minutes or so.
No, czyli wkładamy do lodówki, żeby się schłodziło for a good 10 to 20 minutes or so lub coś koło tego. Jeszcze raz.
So cover this up, let it chill in the fridge for a good 10 to 20 minutes or so.
No i teraz będziemy schładzać pomieszczenie, czyli będzie czasownik cool, bardzo często używany razem z down, cool down. Czasami też używają cool off. I posłuchajmy.
Fahrenheit days. So to do what I do for a living.
To do what I do for a living, tak? Czyli aby robić to, co robię, tak? Aby robić to, nie ma tego to, od razu jest co. Czyli aby robić co ja robię for a living, czyli co ja robię, żeby żyć, tak? To jest taki zwrot do for a living, czyli zarabiać na życie.
Czyli jakby w sensie po prostu pracować. Czyli żeby robić to, co robię w mojej pracy, żeby zarabiać na życie.
Living, I got to be in this shop
I got to be. No jest to oczywiście wersja amerykańska tutaj po brytyjsku i żeby było super poprawnie, musi być I have got to, I've got to. Robiliśmy chyba o tym lekcję, jak znajdę, to podlinkuję. No ale w języku codziennym oni używają samo got. I got to be, muszę być in the shop every day. Oczywiście nie w sklepie, tylko w warsztacie. No tu jest ta znacząca różnica między brytyjskim a amerykańskim. Gdyby to powiedział Brytyjczyk, wyszłoby, że gość musi być w sklepie.
every day. I need something to cool this place down.
No a że tam jest bardzo gorąco, to I need something to cool this place down, tak? Żeby schłodzić ten warsztat. Czyli jest upał, no i będzie fajnie, przyjemnie. Czyli gdybyśmy tu użyli chill, to wyszłoby, że schłodzić do, nie wiem, tych 4-5 stopni.
So what you see behind me on the wall
So what you see behind me on the wall, czyli to, co widzicie, zobaczcie, nie ma znowu to. Od razu jakby co widzicie za mną na ścianie i pokazuje klimatyzator.
is a Mitsubishi ductless mini split.
Is a Mitsubishi Ductless Mini Split. Tak? Taka jednostka, taki jeden klimatyzator tego typu się nazywa Mini Split. Natomiast dodał jeszcze przymiotnik ductless, czyli bez kanałów, tak? Bo mamy takie systemy klimatyzacji, co kanałami jest rozprowadzone zimne powietrze, a to jest ductless, czyli bez kanałów. No i ostatni przykład na dziś. Znowu będzie cool, ale tym razem w kuchni. Bob pokazywał, robił taką lekcję, jak piecze ciasteczka, no i właśnie wyciągnął je z piekarnika i żeby wystygły. Czyli nie użyję chill, tylko cool, bo one są gorące i chcę, żeby wystygły do temperatury pokojowej, żeby je śmiało można było zjeść. No i tu mówi, że wyciąga ciasteczka z piekarnika, używając rękawicy.
I certainly don't want to burn my hand
No bo z pewnością certainly don't want to burn my hand. Nie chcę się poparzyć.
when I take the hot cookies
When I take the hot cookies out of the oven, tak? Kiedy wyciągam je z piekarnika.
out of the oven. In order to allow the cookies to cool off,
No i in order to, aby. Kolejna wersja na aby. W języku angielskim jest kilka zwrotów na aby, robiliśmy o tym lekcję. I zobaczcie, że znowu użyte jest allow, tak jak w którymś słowniku było. Czyli aby pozwolić ciasteczkom to cool off, aby wystygły. I zobaczcie, że jest właśnie cool off. To, co wam mówiłem, cool down albo cool off.
off, I'm going to put them on this cooling rack.
I'm going to put them, tak? Położę je on this cooling rack, tak? Na tej jakiejś siatce do schładzania. Jeszcze raz.
I certainly don't want to burn my hand when I take the hot cookies out of the oven. In order to allow the cookies to cool off, I'm going to put them on this cooling rack.
Dzięki, trzymajcie się.